Rozmowa dnia, Mariusz Kluszczyński, dzień dobry. Moim gościem jest Mikołaj Bogdanowicz, wojewoda kujawsko-pomorski, kandydat Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość do Senatu w okręgu numer dziesięć.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Panie wojewodo, kolejne firmy z regionu odebrały w Urzędzie Wojewódzkim decyzję o wsparciu z Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Przedsiębiorcy zostaną zwolnieni z podatku dochodowego. Ile firm w regionie korzysta z tego rodzaju ulg w tej chwili? Jak to wygląda?
W tej chwili kilkanaście. Chcielibyśmy, żeby dużo więcej, natomiast no tutaj musimy zaznaczyć, że zmieniła się filozofia, filozofia podejścia rządu do właśnie jakby namawiania przedsiębiorstw do nowoczesnego inwestowania, inwestowania w swoje przedsiębiorstwa. Wcześniej było tak, że mieliśmy różne strefy przy samorządach, tereny inwestycyjne, które wskazywały samorządy, przygotowywały i tylko tam mogły lokować się firmy, które budowały swoje fabryki. W tych fabrykach dzięki temu, że były ulokowane, mogły otrzymywać ulgi od państwa. Teraz strefą gospodarczą jest cała Polska. Dane przedsiębiorstwo może inwestować na swoim terenie, w swoich murach. Wystarczy, że spełni określone warunki, wprowadzi nowe technologie, usprawnienia. Kwestia badania i rozwoju mają tutaj bardzo B plus R, bardzo duże znaczenie i to już pozwala na to, aby przedsiębiorstwo te środki z płacenia mniejszego podatku właśnie inwestowało w te swoje przedsięwzięcia, które mają rozwijać nasz region, mają rozwijać nasz kraj. Także bardzo się cieszymy, że kolejne spółki, firmy z terenu naszego, naszego województwa dzisiaj otrzymały taką możliwość.
A na ile, panie wojewodo, te nowe przepisy wpłynęły na decyzje przedsiębiorców? Widać, że jest ich wyraźnie więcej, tych, którzy chcą być w strefie?
Czy przedsiębiorcy Przedsiębiorcy do tego podeszli nieufnie i to mówią sami przedsiębiorcy, którzy już do tego weszli i mówią, że zupełnie niepotrzebnie, więc tutaj jest duża potrzeba, żeby propagować tą, tą, tą możliwość dla przedsiębiorców. Nie wszyscy mają po prostu wiedzę. To na przykład było dzisiaj powiedziane na naszym spotkaniu właśnie Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Jest zebrana taka rada gospodarcza złożona z samorządowców, przedsiębiorców, osoby związane właśnie również i z biznesem, przedstawiciele strefy. Rozmawialiśmy o tym, że trzeba większej informacji dla przedsiębiorców, jakie są to możliwości, bo te możliwości kiedyś właśnie były ograniczone do terenu. I tutaj przecież mieliśmy, mieliśmy swoje sukcesy, Nakło, Solec Kujawski, Grudziądz, gdzie zwiększaliśmy te obszary, które były objęte specjalną ustawą. Teraz strefa może być rzeczywiście wszędzie i mogą skorzystać mikro, małe, średnie i duże przedsiębiorstwa tam, gdzie się znajdują. Nie muszą szukać nowych terenów, bo to bariery administracyjne, bo to dosyć duże środki. W tej chwili jest dużo łatwiej. To jest ten sygnał, który wysłaliśmy, te wsparcie, które daliśmy przedsiębiorcom i Zachęcamy do tego, żeby z tych możliwości skorzystali, a te przykłady dzisiejszych firm pokazują, że każdy może zdobyć to, tak, taką, takie dofinansowanie, taką ulgę w podatku, każdy może inwestować i naprawdę warto.
To są firmy z dużych miast czy mniejszych miejscowości?
Różnie. Oczywiście są to firmy i z dużych miast, spod Bydgoszczy, firma na przykład z Inowrocławia. Jest wiele przedsiębiorstw. Mówimy, że praktycznie możemy powiedzieć, że w miarę równomiernie, chociaż ta ilość mogłaby być większa. Trochę mamy białe plamy, jeżeli chodzi o powiat tucholski, świecki, o zachodnią stronę naszego województwa. Tam tych inwestycji jest zdecydowanie mniej niż w centrum oraz po wschodniej stronie, na przykład Włocławek, tam mamy Brześć Kujawski, który się fantastycznie wpisuje w każde praktycznie rozwiązanie, które jest proponowane przez stronę rządową. Niedawno tam również mieliśmy do czynienia z ogłoszeniem informacji o tym, że Portugalczycy zainwestowali bardzo duże środki właśnie w teren Brześcia Kujawskiego pod Włocławkiem. Bardzo też ważna i strategiczna inwestycja dla województwa kujawsko-pomorskiego. Reasumując, każdy może z tych środków skorzystać. Firmy zagraniczne, firmy polskie, firmy rodzinne. Zachęcam do tego jako wojewoda kujawsko-pomorski przy bardzo dobrej współpracy Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która wszystko tłumaczy, która prowadzi daną firmę i nie pozwoli krzywdy zrobić tutaj. To nie jest trudne, a daje to ogromną szansę.
Brześć Kujawski jest dobrym przykładem, bo to jest miejsce, które świetnie rozwija swoją, swoją strefę ekonomiczną, natomiast ma jeden bardzo duży problem. Brak obwodnicy. I tutaj wciąż pojawia się to pytanie, co z obwodnicą? W programie Prawa i Sprawiedliwości w wyborach obszernym, bo tam jest ponad dwieście trzydzieści stron, znajduje się taki zapis, że będzie jeden z projektów około stu obwodnic. To obwodnica Brześcia Kujawskiego też jest w tej setce?
My mamy w województwie kujawsko-pomorskim pięć takich miejsc, które zasługuje, pięć, sześć takich miejsc, które zasługuje na to, żeby mieć obwodnicę, które wymaga tego, żeby mieć obwodnicę. Nie chcę w tej chwili stopniować, bo o tym decyduje wiele czynników. Jak się rozmawia z mieszkańcem czy włodarzem danej miejscowości, to oczywiście dana obwodnica jest w tym momencie najważniejsza, ale decyduje rzeczywiście dobowy przyjazd ilości samochodów. Więc mamy w tej chwili chyba najdalej zaawansowaną obwodnicę Sępólna Krajeńskiego i Kamienia Krajeńskiego, gdzie prace już się toczą i pewne uzgodnienia w Generalnej Dyrekcji są i ten program został zaakceptowany. Mamy Kowalewo Pomorskie, bardzo trudne miejsce na drodze krajowej piętnaście i tutaj jak najbardziej ta obwodnica powinna powstać. Ona jest dość droga w tym Kowalewie Pomorskim, zresztą ceny też spowodowały, że pewne rzeczy inwestycyjne się zahamowały, szczególnie mówię o roku dwa tysiące osiemnastym, ale sytuacja się normuje. Mamy Brześć Kujawski, o którym pan redaktor mówił. Nie możemy zapomnieć o również Strzelnie. No, w Strzelnie sytuacja jest dramatyczna i oczywiście troszeczkę powiem lokalnie, obwodnica Kruszwicy jako tak też kolejna, jak najbardziej też jest w planach naszych rządowych, moich. Ja już nieraz na ten temat rozmawiałem z ministrami, rozmawiałem również z przedstawicielami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i będziemy nad tym na pewno pracować. I myślę, że obwodnice kujawsko-pomorskie w tej setce powinny się znaleźć.
Premier Mateusz Morawiecki, kiedy mówił o tym projekcie, wspomniał między innymi o obwodnicach dużych miast i padło Padło nazwa miasta Bydgoszczy. To którędy ta obwodnica Bydgoszczy miałaby zostać poprowadzona?
Dla mnie najważniejsze dla Bydgoszczy to jest droga ekspresowa S pięć. Tak? Też mogę na ten temat bardzo dużo mówić. To jest droga, która musi powstać jak najszybciej, mimo tego wahnięcia czasowego, które w tej chwili występuje. Mamy ogłoszony nowy przetarg. Nie chcę wracać już do historii, ale chociaż troszeczkę, panie redaktorze, no mianowicie no, umowy podpisane przed rokiem dwa tysiące piętnastym, przed grudniem dwa tysiące piętnastego nie dały możliwości zmiany cen z głównym wykonawcą, firmą z Włoch. Ta firma się wycofała. Ewentualna zmiana ceny, podwyższenie cen dla tego wykonawcy oznaczało utratę środków unijnych, więc tutaj nie byliśmy skazani na to, żeby te umowy rozwiązać. Oczywiście to bardziej Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, która jest do tego powołana, no ale taka wiedza przeze mnie również jest teraz Państwu i, i panu redaktorowi przekazywana. Jest przetarg ogłoszony, mam nadzieję, że niebawem będzie kolejna firma, te ceny będą bardziej realne i te trzy odcinki zostaną niebawem rozpoczęte i zakończone zgodnie z przyjętym harmonogramem. Widzę, że bardzo trudny element został wykonany. Sama droga ekspresowa S pięć dla mnie to jest taka jedna wielka, duża obwodnica Bydgoszczy, ponieważ myślę, że tak, nie znam tej wypowiedzi, więc trudno mi się odnieść, natomiast dla mnie droga ekspresowa S pięć spolaryzuje jednak ruch i na pewno odciąży Bydgoszcz, da wielką możliwość takim miastom jak Żnin, mimo tego, że Mogilno jest oddalone, ale też Nakło nad Notecią, Szubin, te, które są w tej bliskości niedalekiej, bo nie o to chodzi, żeby coś było przy samej drodze ekspresowej, ale żeby była ta możliwość, żeby, żeby do tej drogi ekspresowej było blisko, a to jest naprawdę nasze okno, droga na świat, bardzo ważna w województwie kujawsko-pomorskim.
Czyli premier mógł mieć to na myśli? Te opóźnienia na budowie trasy S dziesięć to jest jeden z zarzutów opozycji wobec
Z dziesięć, S pięć?
S pięć wobec rządzących, choć o S dziesięć też jest mowa, że, że, że ta droga powinna być już w budowie, a wciąż nie jest.
No powiem tak, oczywiście tutaj możemy poprzedników również za to winić, ale oczywiście teraz te prace, jeżeli chodzi o przygotowanie S dziesięć, są już zaawansowane. Potrzeba jeszcze tej ostatecznej decyzji, ostatniej decyzji o przyznaniu finansowania na tą, na tą, na to przedsięwzięcie. Praktycznie to jest przygotowanie na tyle zrobione, żeby można ogłosić niedługo przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj, więc warianty są w tej chwili przygotowane, decyzje środowiskowe, te wstępne również, więc myślę, że dużo rzeczy zostało wykonanych. S dziesięć musi powstać. To, co zostało powiedziane, że finansowanie Warszawa, Toruń, to był kolejny jakby wariant, to tłumaczy również Generalna Dyrekcja na swoich stronach internetowych. Strategiczny odcinek Toruń-Bydgoszcz powstać musi.
Jak finansowany?
Będziemy...
Z partnerstwa publiczno-prywatnego?
To znaczy, my się boimy tego partnerstwa publiczno-prywatnego, ponieważ oznacza to, że, że nie wiadomo, ile będzie kosztował przejazd i tak dalej. Oczywiście to nie wchodzi w grę. To jest rodzaj finansowania inwestycji publicznych, który jest stosowany w Europie i to nie oznacza, że ludzie będą za tą drogę płacić. Jest ten wariant P P P brany pod uwagę przez Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju, za tym optował pan minister, ale również jest możliwość finansowania z budżetu państwa, na pewno łatwiejsza, szybsza i przejrzysta. Na pewno droga ekspresowa S dziesięć musi powstać. To jest absolutny, absolutny priorytet dla województwa kujawsko-pomorskiego, jeżeli chcemy rozwijać logistykę, na przykład w okolicach Bydgoszczy, jeżeli chcemy dalej się rozwijać jako województwo kujawsko-pomorskie, a w porównaniu z innymi województwami mamy tutaj troszeczkę rzeczywiście do odrobienia. Mówimy o województwie wielkopolskim, czy pomorskim, czy mazowieckim, które się bardzo dynamicznie rozwijają i stanowią dla nas konkurencję. My musimy poprzez te nasze ulokowanie strategiczne, jesteśmy na skrzyżowaniu między innymi dróg kolejowych, dróg kołowych, dróg wodnych w przyszłości, musimy to wykorzystać.
To na koniec jeszcze jeden temat. W sobotę była pana konwencja wyborcza w Inowrocławiu. Tam oficjalnie poparł pana między innymi marszałek Senatu Stanisław Karczewski. Na czym chciałby się pan skupić w swojej pracy w parlamencie, w Senacie?
No, mam doświadczenie samorządowe, wieloletnie, byłem radnym, prezesem spółki komunalnej, zastępcą burmistrza, teraz cztery lata jako przedstawiciel rządu w terenie. Widziałem już wiele rzeczy, wiele rzeczy również wydaje mi się, że rozumiem, uwielbiam współpracę z samorządami. Natomiast chciałbym teraz zrobić coś dla regionu jako parlamentarzysta, parlamentarzysta Prawa i Sprawiedliwości, więc myślę, że ten głos regionu powinien być bardziej słyszalny, widzialny właśnie z Warszawy. Czym chciałbym się zająć, to, to dla mnie jest również bardzo istotne i ważne. Na pewno infrastruktura drogowa, o której przede wszystkim tutaj mówimy, bo bez tego nasze województwo się rzeczywiście nie będzie rozwijało. I oczywiście mówimy o tych drogach lokalnych, powiatowych, gminnych, osiedlowych, które będą się na pewno budowały i ten stopień zaawansowania, który przyjęliśmy, na pewno trzeba rozwijać. Ale mówimy o drogach krajowych, piętnaście, dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o mój region. Mówimy oczywiście o okręg wyborczy, mówimy o obwodnicach, o których pan redaktor również na początku wspomniał. Bardzo ważne obwodnice, bez których te miasta praktycznie no, nie mają oddechu, delikatnie rzecz ujmując, więc jest wiele rzeczy do zrobienia. Tematy rolnicze to jest też mój konik. Kwestie suszy, małej retencji to jest coś, czym się naprawdę chciałbym bardzo zająć.
A jako senator będzie pan miał takie możliwości?
Ja myślę, że nie ma rzeczy niemożliwych. Warszawa to jest dostęp do ministerstw, to jest dostęp do osób, które decydują, osób, które tak naprawdę wykonują. Tak? Tutaj jako wojewoda to byłem tym, który wykonywał rzeczy, które były zaplanowane przez parlamentarzystów, zaplanowane przez rząd, natomiast tam na pewne rzeczy chcę mieć wpływ. Dla mnie żadna praca nie stanowi problemu. Myślę, że przede wszystkim aktywność, znajomość problemów i tak naprawdę umiejętność znalezienia takiego rozwiązania, które będzie akceptowalne przez wszystkich i do załatwienia skutecznego. Także myślę, że popracujemy.
A przekonywał Mikołaj Bogdanowicz, wojewoda kujawsko-pomorski, kandydat Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość do Senatu. Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie redaktorze. Dobranoc.